Jo, siemanko, z tej strony tutaj Zgniatacz siedem. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z One Blocka. Tak. To będzie nasza nowa seria. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodoba Wam się więcej z tych odcinków. Ja nie, ja nie przedłużam, lecimy i zapraszam do oglądania. Okej, my już jesteśmy. Jakby co, to do tego serwera macie link w opisie. No a teraz widzę, że mamy jakieś... Dali nam na początek przedmioty. To bardzo miło z ich stron. No i mamy siedem mięsa też na początek. No dobra, no to zaczynamy. Równi. No to niż o, drewno. Teraz dirt. Pyk, pyk. I kamień. I teraz... Okej, teraz drewno. Dobra, możemy się teraz rozbudować trochę. Tak się rozbudujemy. No i kopiemy dalej. Teraz drewno. Kilof. Drewno, drewno, drewno. Ziemia. O, skrzynka. Czekaj. <gasps> Co? Co, co ja dostałam? Co to było? Proszę mi to pokazać, czekajcie. Widzicie, co ja dostałem? Diament ze skrzyni, ja nie mogę. Ale dobrze, dobrze jest. Dobrze, dobrze jest. No ja nie mogę. Dobra. To dalej trzeba kopać. I pyk, pyk. Pyk, pyk. Tyk, tyk. Okej. Tak. Tak, tak. Tak. O. Chcę właśnie dużo ziemi. Bo ziemia się rozbudujemy i będzie wow. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz kopiemy dalej. Okej.
Okej, okej. Okay. Pyk. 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 Ciągle coś innego. Okej. <clears throat> Okej, teraz to. Tak, okej. Mhm. Lecimy. Tak. I tak, tak. Tak. I tak, tak. I pyk. Dobra. O. Dobra, o, mamy jedenaście dirta, więc możemy już rozbudować naszą wysepkę. Możemy lepiej rozbudować. Pyk i dobra. Jeden i drugi. Dobra. No i teraz możemy postawić crafting, skrzynię i oczywiście piec. Pyk, piec. Ok, teraz przepalimy żelazo. Niech się przepala, a my dalej będziemy kopać. Jakie te w ogóle rzeczy mam tego? Aha, tylko nie zniszczyłem siedem. Myślałam, że coś jeszcze. Ciągle coś innego. Okej, pyk. Pyk. Co jest? Ciągle ten... O, wreszcie dirt. No. No i drewno i pewnie teraz kamień, no. Teraz liście. O. I akurat... Dobra, to ja już rozbuduję sobie ułożę już drewno. Dużo mamy drewna mega. Sobie już tu porozkładam trochę. O, przepalone.
Okej, można coś tu przepalić? Nie. Okej. To kopiemy dalej. My się zobac- my się zobaczymy, kiedy już będziemy mieć więcej dirta, drewna, kamienia. A jak będzie coś ważnego i fajnego, to na pewno wam pokażę. No to kopiemy. To chyba było tutaj. O, mamy skrzynkę, ale już zdobyłem dwa żelaza jakby co. I teraz mam skrzynkę. I co tam jest? I co mamy? Trzy. Do, to jest najlepsze. Jabłko, dobra. To my już tego tu tak. I przepalimy. Ok. Gdzie tam te żelazo? Nie wiem. No to teraz rozbudujemy sobie wysepkę. Pyk. Dobra. Okej, no to teraz tu jest dwa, tu jest pięć, dobra. Raz, dwa. Okej. Teraz, okej, żelazo już się przepaliło. My może już sobie zrobimy o tarczę. Pyk. Okej. I kopiemy. Zrobiłem tarczę, no bo jak na przykład zniszczę, to może się pojawić te zombie, nie? Dlatego lepiej tarczę mieć. Pyk. Pyk. O, żelazo, żelazo. Pyk. <gasps> Diamenty! Diamenty! Co jest? Już diamenty? W pierwszym odcinku już diamenty? Ja nie mogę. Ja nie mogę. Już w pierwszym odcinku diamenty. Ja muszę to zobaczyć. No diamenty prawdziwe, dobra. Już myślałam, że wypadły. Już, już ich nie mam. Ale okej. Pyk.
Ile mam? Przypalę sobie właśnie żelazo. A z tego... Nie, no bo przecież ja siekierę żelazną mam. To po co robić kolejną? Ej, to było to, czy nie? Dobra, to było to. Na szczęście. Wiedziałam. Sobie to muszę jakoś zaznaczyć. Bo to inaczej się nie da. Chociaż można pamiętać. O, już mamy... O, dobra. Węgiel. Teraz... O, kolejne żelazo. Kolejne! Nie, ja dodam. Dodam do pieca. Dobra. Teraz co ja chciałam? Aha, rozbudować wyspę. Wyspę jeden, dwa, trzy, jeden, dwa. Y, dobra, to, to będzie jeden, dwa. To będzie jeden, dwa, trzy. Tak. To zniszczymy. A to zrobimy tak. Okej. Okej. Pyk. Tak. Okej. Tak i tak. I tak. Pyk. No i pyk. A mogę miecze, a mieczy nie robię. A może, no właśnie mam tego, to może zrobię zbrojkę sobie. A, dobra myśl, dobra my myśl. Bardzo. Jak to nie mogę klaty? Przecież... Czekaj, klata ile ma? Jak to nie mogę zrobić? Napierśnika. Ile napierśnik ma? Dobra, gdzie on jest? No nie ma. Czekajcie. Szukam, szukam, ale nie ma. Dziwne, dziwne, ale nie ma. A tutaj pewnie. A nie. A co jest? Mogę go zrobić, czy nie?
Tu tego nie ma, okej. Tu też. Mm. O! A ja mam ile? Sześć, jeden. No jeszcze dwa brakuje mi. No to pozbieramy. Teraz potrzebuję tego. Okej. Już mam dziesięć? Co jest? Już dziesięć dirta mam kolejnego. Okej, to tak. Tak. Mhm. Tak. Tak. Okej. I jakoś tak i tak. Nie wiem po co, ale okej. No to może zrobimy sobie spodni też nie. Spodni te, tego mogę. A dobra, to musimy. Ile ja mam żelaza? Ile mam żelaza? Sześć. Tylko? A nie, no. Dobra. Pyk, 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 pyk. I lecimy. Ok, widzowie, przypominam, łapkę w górę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak chcecie więcej odcinków z tej serii. Z tej serii. A my co? Już kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodobał wam się ten odcinek. No to ja was żegnam. Do zobaczenia. Nara.